Wiceburmistrz miasta pan Adam Leik wyraził swoją opinię na temat zbliżającego się lipcowego referendum.
Proszę Państwa, wypada się odnieść do sytuacji, która ostatnio pojawia się w Bytowie i która funkcjonuje w opinii publicznej. Myślę tutaj o ulotkach, które są kolportowane przez referendalną grupę inicjatywną, ale o tych ulotkach, które dotyczą mojej osoby, bo, bo ja byłem odpowiedzialny w Bytowie za przeprowadzenie procedury prywatyzacji przekształceń bytowskich przedszkoli. I przyznam, że z ogromnym zdziwieniem, zażenowaniem i, i chyba z takim wewnętrznym oporem te wszystkie informacje przeczytałem po raz pierwszy na ulotce i, i też skonfrontowałem je z panem Barzowskim, z którym miałem okazję porozmawiać na antenie Radia Koszalin w ubiegłym tygodniu. W każdym razie nie mogę się pogodzić z tym, że ktoś w tak ważnej tem- w tak ważnym temacie dla Bytowa po prostu państwa próbuje wprowadzić w błąd i oszukać i preparować jakieś sytuacje, które w ogóle nie miały miejsca. Państwo od początku byliście informowani na łamach naszych mediów, czy też przez telewizję bytowską o tym, w jaki sposób będzie się odbywało przekształcenie bytowskich dwóch przedszkoli. Od początku była mowa o tym, że będziemy opracowywali zasady takie, na których jak najmniej będą traciły dzieci i rodzice, a także nauczyciele. O tym mówiliśmy od początku, dlatego też burmistrz zdecydował się do włączenia w skład zespołu, który opracowywał kryteria do konkursu, także rodziców. Rodzice od początku uczestniczyli w wypracowywaniu tych kryteriów, właśnie po to, żeby te przedszkola, które od pierwszego września w Bytowie zaczną funkcjonować, były dla dziecka jak najlepsze, a dla rodzica nie były droższe niż dzisiaj. I proszę Państwa, to się udało. Oba przedszkola, które będą pierwszego września w Bytowie funkcjonować, myślę tu o dzisiejszym przedszkolu numer jeden i numer cztery, będą prowadzone za takie same pieniądze dla rodzica jak dzisiaj w przedszkolach publicznych, to po pierwsze. Oferta będzie znacznie lepsza niż dzisiaj, bo na przykład język angielski będzie bezpłatny w tych przedszkolach. Kuchnie, tak jak rodzice chcieli, zostają zachowane w tych przedszkolach. Pięciogodzinne przedszkola nadal będą bezpłatne, czyli wszystkie podstawowe elementy, na których bardzo zależało nie tylko rodzicom, ale myślę również państwu, zostały zachowane. W tej chwili pojawiają się dyskusje właśnie formułowane przez naszą opozycję, w których mówi się o tym, że w dziwny sposób w Bytowie w ogłoszeniu zniknęło słowo do. Proszę Państwa, wystarczyłoby się zapoznać z ofertami, które były składane do nas, a także z propozycją ogłoszenia o konkursie, żeby wiedzieć, że to słowo do było po prostu logicznie bezzasadne w tym ogłoszeniu. Dzisiaj ktoś próbuje robić politykę na tym, że zginęło słowo, tak jak kiedyś w aferze Rywina lub czasopisma, a teraz ginie słowo do. Proszę Państwa, od początku mówiliśmy o tym, Że osoby, które mają prowadzić te przedszkola, powinny mieć doświadczenie. Na tym zależało rodzicom, na tym zależało nauczycielom, myślę, że nam wszystkim. Żeby preferować te osoby, które pracowały z dzieckiem, które albo prowadziły przedszkola, albo pracowały w żłobku, w przedszkolu, albo w szkole podstawowej. I to kryterium się znalazło w konkursie. Ale określiliśmy również, że staż, który będziemy tutaj punktować, wynosi w przypadku nauczycieli pięć lat. pięć lat to jest taki wymóg, który spełniając otrzymuje się dwadzieścia pięć punktów, albo dwa lata, jeżeli jakaś jednostka, albo firma, albo fundacja, czy stowarzyszenie prowadziło przedszkole podobne na podobnych zasadach przez dwa lata. Z uwagi na to, że pojawiały się też sugestie ze strony rodziców, że nie zawsze jest tak i pewnie wszyscy się z tym zgodzimy, że nauczyciel, który pracuje w przedszkolu czy w szkole dziesięć lat czy piętnaście lat, jest lepszym nauczycielem od tego, który pracuje siedem czy osiem lat. Uznaliśmy, że nie można punktować w zależności od stażu pracy, przyznawać punktów dziesięć, dwanaście, piętnaście, osiemnaście, czyli pełną dowolność stosować, nie bazując na tym, co tak naprawdę jest istotne w zawodzie nauczyciela. Z uwagi na to, kryterium, w których mówiliśmy o punktach i którym mówiliśmy o doświadczeniu, zostało w ten, a nie inny sposób sprecyzowane, z pełnym przekonaniem i z pełnym uzasadnieniem. Jeżeli ktoś dzisiaj w swojej ulotce na dwóch stronach niemal rozpisuje się na ten temat, to naprawdę szkoda na to papieru i myślę, że szkoda czasu, żeby się zajmować tak błahymi tematami w sytuacji, kiedy mamy w Bytowie naprawdę wiele poważniejszych spraw do, do realizacji. Myślę tu o inwestycjach, które wkrótce nastąpią albo które są w tej chwili realizowane. My się musimy skupić na tych rzeczach, a nie na odpowiadaniu na naprawdę bzdurne, pozbawione jakiejkolwiek racjonalności argumenty, które w tej chwili są przeciwko nam wysnuwane. Ja, ja myślę, że Państwo jesteście, jestem przekonany o tym, rozsądnymi ludźmi i od początku śledziliście to, co się dzieje z naszymi przedszkolami. To, że nie wszyscy się zgadzamy z tym, że zostały one przekształcone, ja to rozumiem. Niektórzy będą uważali zawsze, że publiczne przedszkola są lepsze. I myślę, że nie jest czas i miejsce, żeby przekomarzać się teraz, które argumenty są bardziej zasadne. Ale Państwo od początku o tym wiedzieliście. Powiem więcej, dwudziestego siódmego marca został ogłoszony konkurs, a zawiadomienie do C B A przez pana Barzowskiego zostało złożone na początku czerwca. Pytam się, dlaczego teraz? Dlaczego nie w momencie, kiedy zostało to opublikowane? Dlaczego wtedy nikt nie zgłaszał zastrzeżeń co do jakości konkursu, co do zapisów, co do słów poszczególnych, które zostały w tym konkursie zapisane? Teraz, na cztery tygodnie przed referendum, warto zgłosić sprawę do C B A, bo wszystkie media to podchwycą, każdy w nagłówku da C B A. Jest to oczywiście temat popularny, nazwa sama też bardzo popularna, ale mam nadzieję, że Państwo nie daliście się zwieść tym wszystkim oszczerstwom, które z pełnym przekonaniem w ten sposób nazywam. Proszę Państwa, warto jeszcze dodać, przekazać Państwu kilka informacji, jak wyglądało wyłonienie podmiotów, które będą te przedszkola prywatne od pierwszego września prowadziły. W komisji, w skład komisji weszło sześć osób, byli przedstawiciele Rady Rodziców obu przedszkoli, był też pan Bogdan Adamczyk, który nie jest w koalicji, która tym miastem zarządza, z czego się bardzo cieszę. Ja od początku miałem przekonanie takie, że powinniśmy jak najszerzej, jak najbardziej w sposób otwarty mówić o tym, co w ofertach się znalazło, na co będziemy zwracali uwagę i żeby ta ocena była ze, ze wszechmiar obiektywna. I chyba tak się stało, proszę Państwa. Rodzice, którzy weszli w skład komisji, od początku zwracali uwagę na to, co jest dla ich dzieci najważniejsze, czyli jak te przedszkola będą funkcjonować, czy faktycznie pięciogodzinne przedszkole będzie bezpłatnie, jak będzie wyglądało wyposażenie tych przedszkoli, w jaki sposób będą zatrudniani, na jakich warunkach nauczyciele, te wszyscy, czy kuchnia będzie funkcjonowała, czy nie. O tym przed chwilą Państwu już wspominałem. Te wszystkie rzeczy zostały przez to zagwarantowane. I dzisiaj ktoś mówi, że ten konkurs był przeprowadzony w sposób nieuczciwy, to ja mam pytanie, czy kto, ktokolwiek, kiedykolwiek w Bytowie konkurs w podobnej tematyce, choćby w momencie, jak był prywatyzowany bytowski żłobek, przeprowadził w taki sposób, że zaprosił też Państwa do udziału w pracach komisji konkursowej czy przy opracowaniu kryteriów. Nikt nigdy w ten sposób nie przeprowadzał konkursu. Teraz, gdy my robimy to w taki sposób otwarty, wystarczy, że ktoś znajdzie różnicę pomiędzy jednym zapisem a drugim, próbuje wszystko kwestionować, nie bacząc w ogóle na argumenty, ba, nie zapoznając się w ogóle z dokumentacją. Proszę Państwa, u nas w wydziale są dostępne wszystkie oferty, które były złożone na przedszkola. Każdy z Państwa może przyjść się z nimi zapoznać. Tylko do dzisiaj zrobiły to dwie osoby. Trzecia jest w trakcie. A w tej chwili grupa wielu osób w Bytowie mówi, jakie to rzeczy się znalazły w tych ofertach. Przepraszam bardzo, chyba najpierw wypadałoby je przeczytać. Proszę Państwa, ja jestem miłośnikiem zieleni w mieście, jestem miłośnikiem kwiatów, jestem miłośnikiem przyrody, ale to, co zauważyłem na ostatniej stronie tej ulotki, myślę, że jest poniżej jakiegokolwiek poziomu. Kalie, wieniec kali, który się pojawia na ostatniej stronie, myślę, że, że to jest żenujące i to jest coś, co chyba określa zupełnie tą grupę, która stoi za preferowaniem tego typu ulotek w naszym mieście. Myślę, że szkoda papieru, ale przede wszystkim jest to poniżej jakiegokolwiek poziomu, poniżej jakiejkolwiek krytyki. Ja proszę Państwa powiem jedno. ósmego lipca mamy w Bytowie referendum, jest to prawo demokracji, jak najbardziej każdy ma prawo się wypowiedzieć. Ale uważam, że nie pójście na referendum też w takiej sytuacji jest wyborem. Tutaj ważna jest frekwencja. My uważamy, że mieszkańcy Bytowa, bazując na tym, co obserwują na co dzień i mając nadzieję na to, że dalej Bytów będzie się zmieniał w ten sposób, jak to się dzieje od kilku lat, też zostaną tego dnia w domach, ewentualnie spędzą ten czas z rodziną. Nie pójście na referendum jest, myślę, że dobrym rozwiązaniem i też jest, też jest wyborem.